Cześć, siemano, z tej strony AQUAMANIAKtv. Dzisiaj pokażę Wam y, nowo zakupione produkty, które są tutaj. Y, są również y, parę rybek, ale skupimy się bardziej na tej części, co tutaj jest. Czyli tak, pierwszy produkt y, jest to jedzenie wybarwiające y, od Tropicala. Tutaj mamy, jak chcecie, to sobie tam wpiszcie w internet i będziecie mieli. Y, drugi to jest termometr, taki oto od Hub, od HubPet. E, o może tak go dam. E, będzie on w tamtym małym akwarium trzydziestolitrowym z bojownikiem. Z góry przepraszam, bo mam mały katar, więc mogę trochę podciągać nosem. E, później mamy fir, fil, fil, filtr e, Delfin sto pięćdziesiąt, też również od HubPet. E, będzie on również w trzydziestu litrach. On ma tutaj przepływ sto siedemdziesiąt litrów na godzinę, także nie jest aż tak źle. Nadaje się on do akwarium czterdziestolitrowego. Tutaj macie wszystko napisane. Ym, I to wszystko o filtrze. Cicho pracuje niby dosyć, więc to się jeszcze okaże. Tutaj mamy również Dafnię od Tropicala, też również pokarm wybarwiający. I tak. Ym, później przechodzimy do rybek i mamy tutaj y, pięć sztuk rasburklinowych i tak, dwa kiryski, jeden albinos i jeden pstry do trzydziestolitrowego. Może kiryski niektóre wrzucę do <clears throat> tego baniaka dużego. Tutaj mamy jeszcze y, same kiryski, cztery, dwa czarne i jeden pstry, jeden albinos. Czyli tak to się prezentuje, może y, widzicie, może nie. I mamy jeszcze roślinkę pływającą na tafli wody, czyli pistię. No i zaraz będziemy rybki aklimatyzować. Tak to jak na razie się wszystko prezentuje. I robimy małe cięcie, także y, do zobaczenia za chwilę. Dobra, także jesteśmy już po cięciu. Tutaj widzimy nasze kiryski. Mamy tutaj dwie sztuki kirysków czarnych, tutaj albinos i jeden pstry. Yy, I zaraz będę je aklim... No a w sensie już się aklimatyzują, zaraz będę je wpuszczał. Yy, I teraz przejdźmy może tutaj. Tutaj mamy pięć sztuk rasburklinowych i dwa kiryski. Na pewno do tego akwarium pójdą yy, rasbory i kiryski, ale jeszcze nie wiem ile sztuk, bo mam ich chyba sześć sztuk. sześć sztuk. I tutaj chyba pójdą trzy albo cztery, a tam wpuszczę dwie.
Także zaraz będę je wpuszczał i widzimy się ponownie po... W międzyczasie, gdy rybki się aklimatyzują, wpuszczę, no wpuszczę, położę tą pistię, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także już sobie tutaj rozetniemy na spokojnie. Jeszcze nigdy pis-, pisti piasti nie miałem. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądać w tym akwarium. Słyszałem, że ona się szybko rozrasta dosyć. Tak to wygląda. Coś takiego. Myślałem, że to jest coś innego. Ale dobra. Włóżmy ją, co? To tyle? Tak to wygląda. No, chyba trochę za mało sztuki kupiłem, bo tylko chyba pięć? Nie, sześć chyba. I co teraz to tu? Uprzedzam, że pisti jeszcze nigdy nie miałem, także proszę o y, uszanowanie. Jeśli coś robię źle, to śmiało piszcie w komentarzu. Tutaj trochę podetniemy, włożymy i dobra. Yy, następna. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda. Kurde. Jedna w ogóle tu się położyła, jakoś chyba, że to trzeba rozłożyć. Zaraz sprawdzimy. Chyba tak, chyba trzeba to rozłożyć. Następna sztuka. Brałem już takie bardziej rozwinięte sztuki, także yy, są one chyba dosyć duże. Nie wiem, ja tam się nie znam. My mamy jeszcze taką mniejszą. I ostatnia sztuka, chyba największa, taka. Także tutaj trochę podetnę. I wkładamy ostatnią sztukę. Tak to wygląda, zaraz wam pokażę, jak to wygląda inaczej. Chyba to nie jest ta pistia, o której myślę. Nie wiem. Jest chyba jakaś inna. Także my idziemy wpuszczać rybki. Minęło około piętnastu minut. Robimy cięcie i widzimy się za... Dobra, także jesteśmy już y, y, po dłuższym cięciu jesteśmy, było około już pół godziny y, i parę minut. Ja już pistię zamo-, y, ja już pistię tutaj włożyłem. No, rybki dosyć zainteresowane, jak widać, skalary najbardziej. Nie wiem, czy tak to powinno wyglądać. Chyba tak powinno wyglądać, ale jednak nie jestem tego pewny. Słyszałem, że te roślinki się dosyć szybko rozrastają, ale to się jeszcze okaże. I tak, zamontowałem już filtr w trzydziestce.
Także rybki już mają napowietrzanie. Jest również termometr, który jest na dwudziestu pięciu stopniach. Mamy też rasbory klinowe, kiryski i tam jeszcze jeden siedzi. Oto tam. I tak to się prezentuje. Rybki mają już napowietrzanie. Jest to na najmniejszym stopniu napowietrzania. Mogłem ustawić na większym, ale no nie chcę. Po prostu chcę mieć na takim. Tak to się jak na razie prezentuje. Będę jeszcze dokupywał jakieś tło i jakieś roślinki, ale to już nie tak szybko jak z filtrem. No i co? To by było na tyle. Jeszcze raz pokażę, jak się prezentuje duże akwarium. Dziękuję również za dobre oceny w ostatnim filmie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie miły komentarz, a ja się z wami powoli żegnam. Czyli siema, no i cześć.